Historia klubu sportowego GKS Jastrzębie kryje w sobie wiele zagadek. Jedna z nich dotyczy daty powstania klubu. Dotychczas sądzono, że jest nią rok 1962. Data ta stała się symbolem łączącym wszystkie pokolenia kibiców i ludzi utożsamiających się z Górniczym Klubem Sportowym. Wystarczy jednak sięgnąć po stare egzemplarze tygodnika Nowiny, by przekonać się, że nasz klub rozgrywał mecze już w 1961 roku. Potwierdzają to dokumenty znajdujące się w archiwum w Cieszynie. A zatem protoplasta GKS-u, czyli Górnik Jastrzębie, powstał w 1961 roku. Dziś mija 60 lat od tego momentu i nie chodzi tu o szarganie klubowych symboli, a o zwykłą pamięć historyczną. W ciągu 6 dekad klub przechodził różne koleje losu. Przeżywał awanse i spadki, ale zawsze podnosił się jak feniks z popiołów. To zasługa ludzi, którzy oddawali swe serce swojemu ukochanemu klubowi. Zawodnicy, trenerzy, działacze, sponsorzy i kibice. O ich wkładzie w rozwój jastrzębskiej piłki pragniemy zachować wdzięczną pamięć. Aby pogodzić fakty historyczne z utartą tradycją, rozpoczynamy obchody rocznicowe, rozpoczynające się 15 czerwca tego roku, a kończące się w czerwcu przyszłego roku. Bądźcie z nami, bo to historia godna przypomnienia.